Siemaneczko, kochaneczko, dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmiku z Toki Boki. Z godzina dziesiąta. Ja dzisiaj wstałam wcześniej jak na mnie. Też dlatego może, że jestem trochę chora. Ale to nic. Jest dzisiaj e, dwudziestego pierwszego września. No nie wy to oglądacie w ogóle innego miesiąca, roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i dobra. Naprawdę mi się to nie zapisało. Łóżko, wypadł stąd. Widzowie, ja to robiłam w kolejnym miejscu, ale ja nie pomyślałam, że, że to mi się nie zapisze. Może dlatego, że wyłączyłam tableta. Szybko wszystko usuwamy, ale tego jest trochę. Już mi zaczyna ręka boleć, bo dawno nie gram w Tokę Bokę. Bardzo dawno, bo jeszcze no, nie było września, jak ostatnio nagrywałam. No matka, ile tego jest? Mogłam tego tak nie, nie nakładać. Gdyby takie proste było prawdziwe życie, to, to ja nie wiem, co ja bym robiła. Że wszystko tak jakby do kosza się usuwa samo. Co chcemy. Chcę to złapać. Muszę tak robić, naprawdę. Tutaj już nie musiałam. Teraz mogę trochę wolniej robić, bo robię to lewą ręką. Czy prawą, już nie wiem. Od tego wszystkiego, ale lewą chyba. Chyba. Nie odróżniam ich. Dla mnie są takie same. O matko, jeszcze tu. No. Dobra. To dzisiaj w ogóle robimy tutaj szkołę. Tak. Robimy tutaj szkołę. Ja w ogóle zapomniałam, że to już początek roku szkolnego był dawno. Ale szkoły w Toce Boce to ja nie zrobiłam.
O wszystkim się pamiętam, ale o szkole to nie. <laughs> Zawsze jest. Ale dajcie łapkę w górę, w górę, kto lubi szkołę. Bo ja mogę wam powiedzieć, że mm, no lubię szkołę, ale też zależy w który dzień. <laughs> No bo niektóre lubię, nie lubię. Najbardziej mi się wstać nie chce w poniedziałek. O matko. Jakoś aż nie mogę sobie wsiąść. Na szczęście teraz jest weekend. O matko, jaka ładna ściana. Boję się. Piękne te ściany są. Piękne. Ale jeszcze takiego pięknego to nie widziałam, ale dobra. Tutaj robimy przedszkole, a tutaj robimy szkołę. Tylko nawet nie wiem, czy ja dobrze to zrobiłam, czy źle sobie sama myślę. Ale dobra. Robimy taką szkołę, wiecie, aby tam coś tam było. Ten czy ten bardziej by pasował. Czy jeszcze ten? Jak myślicie? Chyba mi się wydaje, że najbardziej ten stary drewniany stół. <laughs> Dobra, tu, to myślę, że tutaj też za dużo dzieci nie będzie, bo to wiecie, taka miasteczkowa szkoła. Bardziej to ym, po prostu taka szkoła jest to. Opa. Dobra, tutaj dla pani nauczycielki, pani nauczycielki, pani nauczycielki zawsze mają kręcone krzesła. U mnie w szkole chyba nie. Mam takie wielkie i mogę robić dużo przerw, przerw sobie, bo mam katar mocny. Tylko wam mówię to, żebyście myś- nie myśleli, oj, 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 co chwilę robi przerwę, nie wiadomo po co. No i dobra. W ogóle sprawdzić, czy to się nagrywa. Nagrywa się. Po co ja tutaj weszłam? Toaletę może zrobimy tu. <laughs> Tak trochę dziwnie, ale dobra. Mm. No to w toalecie za duże rzeczy to nie potrzeba.
Hmm, co jeszcze? No i zlew. I chyba to wszystko tutaj w toalecie, bo wiecie, w toaletach szkolnych to nic za bardzo nie ma. Ale mm, nie wiem. O. U mnie koszyk są, y, w ogóle w szkole u mnie są dwa zlewy i po środku jest kosz. Ym, wiem, że to może wyglądać dziwnie w Toce Boce, ale u mnie tak w szkole jest. Oczywiście toalet są oddzielnie. U mnie jest jak w dziewczycy jest, y, dla chłopaków to nie wiem jak tam jest. Ale tak u mnie w szkole jest. No wiecie, jestem dziewczyną, no to na męskie nie zaglądam. Bo tam wiecie, męskie sprawy tam są. <laughs> Jak ktoś nie wie, co to znaczy męskie, to po prostu dla chłopaków. O. Nie zaglądam tam, że swoja przyjaciółka tam weszła. Ale to wiecie, długa historia, jak ona tam w ogóle chciała wejść. No dobra. Pszczółka bzilka sobie lata. W tulipanie sobie zbiera na śniadanie. Okej. Zapomniałam tego. Okej. Się nie wiesza e, obiadów nad toaletą. Hmm. I tutaj była gdzieś ławka. O, ławka szkolna. Czy ja? Jak to wygląda? Ja bym chciała usiąść na tego misia, żeby ona usiadła. Ona usiądzie na tego. Jak to? Widzicie to? To wygląda, jakby ona usiadła na tym misia, to była taka ławka. Fajnie to wyglądało, ale już się skoczyła. Skoczyło. Uuu. <laughs> O matka, to jest śmieszne, naprawdę.
Właśnie, widzowie, teraz muszę iść na przerwę pierwszą, numer jeden, bo właśnie widzę, że będę musiała smarkać. No to zaraz wracam. Co, już jestem. Się spieszyłam jak mogłam, bo wiecie, że z moją siostrą to nie za bardzo tak szybko. Wszystko trzeba szybko. No, ja też już powoli nie mam pomysłów, jak to bym mogła zrobić. Ty, chyba ta ściana nie pasuje. Może zróbmy taką ścianę byśmy zrobili. <laughs> O matka. Tutaj to raczej może, może zrobimy taką. A tutaj taka. I tutaj też już się pasuje. No dobra, nawet spoko. Wszędzie inne kolory, ale... A i tam. No i dobra. Hmm. Tak za bardzo to ja nie wiem, co by tutaj można było. O matko, to... I nie to chciałam. To musi tu być. No, nie mam za bardzo naprawdę pojęcia, co by tutaj zrobić, ale oczywiście szafki dla uczniów. No i nie wiem, jakie te szafki zrobić. Mm. A tu. <laughs> Dobra, znalazły się szafki dla uczniów. I tutaj będzie cztery, no pięć szafek muszę zrobić. Znaczy dwa. Nie zmieści się tam. Dół dosuwamy troszeczkę. A tu o się zmieści troszeczkę teraz na dół. O matko, jak to głupio wygląda. No ale to cóż, no cóż. Nie było innego wyjścia.
Ciężko się będzie je zamykało. No ale wiecie. Jakoś sobie dadzą radę chyba. O, klucze trzy muszę wziąć. Pewnie mnie pytacie, dlaczego ona jest w piżamie. A w ostatnim odcinku ją przebrałam w piżamę. I w ogóle zapomniałam jej przebrać, no i wiecie, tak to po prostu wyszło. A tutaj może jakieś obrazy. Była nowa aktualizacja, ale tylko z tej nowej aktualizacji zauważam to. E, a tak to niczego nowego nie. Chyba że coś naprawdę ominęłam. Na podusia, ale może jedynie zapach. Mi się wydaje, że ja niczego nie pominęłam. Oświetlenie, oświetlenie. O, oświetlenie, oświetlenia. To nie wiem, ile ich zrobić, to zrobię tyle. O, fajne to. Ale dobra, może chmurkę tutaj zrobimy. I tutaj chmurkę. I dobra. Fajne te chmurki są. Zrobię w ogóle noc. U, uhu. Może gdyby były bliżej siebie troszeczkę, to by mocniej świeciły. Uj, nawet tutaj jest jasno, ale naprawdę i tutaj to świeci? Nie, tutaj jest tak samo, czyli te lampeczki tam nic nie dają. Ale robimy dzień, żeby nam było jaśniej. No i... Och, pupka mi się przykleiła. <laughs> Akurat chciałam coś powiedzieć. Stawiamy obrazy, to chciałam powiedzieć. O, fajne gwiazdeczki. Tutaj jeszcze gwiazdeczka. Oj, mała, to mało, to ciężko wziąć.
O, tutaj, tutaj. Okej, no to mogę powiedzieć, że tutaj skończone, teraz przechodzimy tu. Okej. No to ja przedszkole właśnie zrobiłam takie kolorowe, bo przedszkole się właśnie e, kojarzą takimi kolorowymi rzeczami, zabawkami, trochę z książkami. No i też tak to zrobiłam, wiecie, kolorowo. No a te A, B, C, D, E, F, G, powiedzmy, że to jest, ym, ym, to jest druga klasa. Więc tutaj będą w ogóle jakieś, wiecie, inne rzeczy. No a tutaj w przedszkolu, w przedszkolach to się bardziej tak uczy alfabetu, nie alfabetu. No to wiecie, postawiłam tutaj alfabet. Takie coś. W przedszkolach w ogóle są półeczki, ale tutaj to jest takie, wiecie, małe przedszkole, więc tutaj nie będzie. Um, no i oczywiście duża sala zabaw. Um, gdzie to było? Tu. O matko, <laughs> jakie to wielkie. Pomyślałam, że to będzie takie wielkie. Do kibelków idziemy. Fajne nawet są te kibelki, mogę wam powiedzieć, nocniczki bardziej. One są bardzo fajne, mi się podobają strasznie. A wam się podobają te nocniczki? Mi bardzo. Nie, że przed chwilą to mówiłam, ale bardzo, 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 jeszcze raz, bardzo mi się podobają. Zobaczcie, to jest czysty. Czy... Ja jestem ciekawa, czy tu jest napisane kupa. Jeśli tak, to to jest <laughs> śmieszne i tak, to śmieszne nawet jak nie jest. Nie jest kułep. Kupę. Kupę. Ołt, ołt, co to znaczy, bo jest to w jakimś chińsku czy angielsku. Dobra, ale ja nie mam tutaj żadnych podstawek dla mniejszych dzieci. Bo wiecie, mniejsze dzieci. Gdzie to było? Się coś przypomniało. Tu. Um, Czy to nie jest znakomite? <laughs> Dobra, to nie jest raczej znakomite. Okej, to niech tutaj sobie skacze, ale właśnie chciałam to zrobić, tylko chciałam o to. Um, wiecie, że ja nie wiem, do czego to kompletnie jest. No ale wypróbujmy to, chodź. Dobra, dosięga powiedzmy, dosięgam. Jest git. <laughs> Matko, ich ten dzieciak wysoko skacze. Piu, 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 piu. I od razu na niego naciskało. O, muzyczkę zrobiłam. Dzieciaku, przestań skakać. Mm. Dobra, cik. Nie wiem, co to zrobić. Naprawdę. <laughs> Tylko co to za balon? Czy... Poczekajcie tylko troszeczkę. Oświeca to tak, że bardziej to tutaj świeci niż tu. Nie polecam wam tego balona. Weźmiemy te dwie lampki i nawet dobrze, a tutaj tak tylko. A tutaj, tutaj chmurkę, taką lampę. Okej, nawet jest fajnie. Bardzo jasno. Dzieciaczku, dzieciaczku, chodź. No i dobra. Co tu jeszcze by wymyślić? Oj. U, to jest fajne, ale nie, to jest w ogóle sala zabaw tutaj. Wyrzuć się. Może jakiegoś kwiatuszka tutaj by postawić? O, to jest chyba chiński jakiś. Co postawiłam go na oknie, to jest chiński, nie chiński. O matko, jak mi się to podoba, to wy nie wiecie.
Gdzie to by postawić? Piękne to jest. A teraz piękniuteńkie. Ja chyba tak zrobię z każdym. Jeszcze jedno. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Piękniuteńkie. Bardzo piękne. Oj, odwrotną stroną. Tych wazonów to tu będzie. Zobaczcie, ile już ich jest. A jeszcze jeden. Jeszcze niektóre wyrzuciłam. Och, to jest raj. Dobra, wyrzuciłam więcej wazonów. No i dobra. Może teraz zrobimy tę strefę tu, czyli strefę spania. Za to i resztę może takie coś. No dobra, nawet jest spoczko. Mm, jeszcze jeden by się przydał. I myślę, że jest to skończone. O, jeszcze tu. Zapomniałabym. Może jakiś dywanik bym dodała. Taki misiu, myślę, że będzie spoko. Oj. Mm, dobra. Klocuszki. Nie chciałam. O matko, weź to do ręki. Ja mam to wziąć do ręki, ale ciężko. <laughs> Mogę wam bardzo powiedzieć. I gdzie były te pudła? O, to. Ja się już gubię, co ja robię.
O matka, jaka straszna, trochę zaszarpałam. Dobra. Nie wiem, co tu położyć. Jakieś misie, jakieś autka. Nie wiem. W ogóle, obojętnie co tutaj położyć, wiecie, bo dzieci takie misie to tak byle co. Mają tutaj jakieś, zobaczcie, jakieś góry, jakieś grzechotki będą mieli, opa, opa. Dużo tego wszystkiego będzie, więc dzieci tutaj będą miały raj nad rajem normalnie. Jakiegoś jeszcze tutaj to, nie, tą myszkę, kolejne klocki, może slajma tutaj dodam. Tylko najpierw trzeba je zrobić. Ale fajne one są. Mi się tak podobają. Te slajmy. Um, nie mogę tego wyciągnąć, więc może wezmę kolejne. Ja nie chcę tego, tylko to. O! W ogóle najpierw to ja z tego bym chciała uformować taką kubkę, żeby jak wyjąć, to była taka kubka. Oj, zaraz wracam do was, niechcący to zrobiłam. Widzowie, już jestem. Ja to naprawdę niechcący kliknęłam. No ja to chciałam po prostu wyrzucić, a zapomniałam, że nie mam tego. Muszę najpierw to porzucać. Dobra, nam to niepotrzebne. Potrzebujemy tylko dwóch. Mam, ale ten... O, jest.
O, aha. Och, piękne to jest. To tutaj postawimy też szlamiki. No i w tym odcineczku to już tyle. Zostawcie łapeczkę w górę i papatki. Nie to zrobiłam. <laughs> Ale się zapomniałam powiedzieć wam, że jak chcecie, żebym coś zmieniła tutaj, najbardziej to bym chciała, żebyście tutaj coś do tego korytarza napisali mi, żebym coś dodała. Tylko szybko, bo niedługo mogę to zlikwidować. No to piszcie w komentarzach, a jak ktoś nie umie, no to może po prostu poprosić kogoś. Ja, jak ktoś nie wie, gdzie się pisze komentarze, to na przykład y, to jak na przykład na telefonie się ogląda, to pisze komentarze i wtedy tam wciskacie i piszecie komentarz, albo po prostu, albo po prostu prosicie kogoś starszego o pomoc. Więc w dzisiejszym odcinku to już tyle. Zostawcie łapeczkę w górę i pa, pa jeszcze raz.